Prime M M A. Po mojej stronie Ewa Piątkowska, lewej.
Cześć.
Po mojej prawej stronie Push Barbie.
Na początku jak brałem walkę, że ósemki meksykańskie, e, podali, że są dziesiątki. No co prawda Ewę polubiłem, nie chciałbym jej zrobić y, krzywdy, no to możemy wyjść w dziesiątkach, bo to jest mniejsze prawdopodobieństwo, że coś się jej stanie.
Byłam.
W bebechy dwa strzały. Nie, no, no nie, no.
Ale takie lekkie.
Takie, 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 żebym jeszcze mógł prowadzić, no to już wiesz.
Czyli jednak pierdnie. <laughs> Tak leciutko.
<laughs> Ewa!
Ale to nie, nie w splotach.
Tutaj, tu, tu.
No, no.
Dobra. To były takie, wiesz.
Okej. Okej. On specjalnie mocniej. Chodź.
Ale to bez sensu, nie? Jak użyję dziesięć procent siły, czy dwadzieścia procent. <laughs>
Bo to jest pierwsza runda, zaraz będziemy na sto procent.
Ale czyli co mam delikatnie, jak to ma wyglądać?
Ile dałeś procent, Ewa? No nie ściemniaj.
No, pięćdziesiąt.
Ja dam dwadzieścia.
Dobrze.
Dam dwadzieścia.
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 pięćdziesiąt.
Autentycznie.
Okej.
Autentycznie.
Okay. Myślę, że ty jesteś grzeczna i powiedziałaś pięćdziesiąt, ale było mniej niż pięćdziesiąt, bo mnie lubisz trochę, nie?
No ja sobie puściłem same ręce bez użycia siły, nie? Tak po prostu się z ruchem ciała, ale bez, totalnie bez puszczenia siły, tak totalnie na luzie, nie?
A nie jesteś trochę mitomanem?
Mitomanem?
Tak?
Co masz? Co to znaczy mitoman?
No taki...
Taki, co opowiada o sobie, co to nie on i tak dalej.
Nie, no słuchaj, jeśli chcesz, to przy... weź tutaj rękawicę bokserską, zanim się skończy program i daj mi uderzyć raz z całej siły.
We mnie.
Uuu.
No, w brzuch.
Od nowa we mnie. No to
Zobaczymy, czy ustaniesz.
Ja też jeszcze raz mogę.
jeszcze to później, nie?
I słuchaj, to zróbmy tak, przynieście rękawicę, raz wanie Ewa z całej siły i raz ja.
Dobra.
To wtedy nie będzie mówienia, że było dwadzieścia procent,
No to...
A ile ci za to płacą?
pięćdziesiąt procent.
Nic właśnie.
<laughs>
Nic, nie? Za, za takie rzeczy ekstra nic. W ogóle nic, nie?
To chciałabym mieć takiego pracownika.
Ewa
Z kim Kasjusz walczył tak naprawdę dobrym. Walczył z Normanem e, Parkiem, e, wygrał z, z Kasjuszem.
Park.
E, wygrał z Wrzoskiem, ale to jest zawodnik M M A, niższy od niego o głowę. No a z kim on naprawdę wygrał?
No,
Z kim takim prawdziwym bokserem wygrał?
no, no z żadnym bokserem nie walczył.
Jestem przekonany, że w tej chwili... No bo nie ma jaj. Jestem przekonany, jak teraz Prime zrobicie, jedna, tfu, jedna walka z Ewą, dwanaście rund i Ewa wygrywa z Kasjuszem. Można na to postawić moje całe pieniądze, jakie mam. E, zróbcie tą walkę, no czas już <laughs> Ewka cię zleje, jakbyś wziął, a te, dlatego tego nie weźmiesz. No co, nie ma takiej mowy, ale no czas już sobie wybiera rywali.
Znaczy ja, ja nie, żeby nie było, ja też chętnie bym to zobaczył, nie bronię Kasjusza. E, znam się akurat dłużej z Kasjuszem niż z wami, bo z tobą piętnaście minut, z tobą trzydzieści pięć powiedzmy, może być?
No.
Um, ale też nie wiemy tak naprawdę, czy żaden bokser się naprawdę jakby zgłosił, czy nie zgłosił, tego nie wiesz, tak?
To fakt, zgadzam się z tobą.
Wiesz, no więc tu, tu bronię jakby trochę Kasja, bo wiesz, myślę, że akurat lista zgłoszeń miał dużą, tylko może to byli bokserzy nieznani, niemedialni, nie tacy, nie tacy, nie owacy, tak?
Dlatego chciałem po prostu... Znaczy... Dobra, inaczej.
Halo, ziomuś!
Halo, halo, siemano.
Kasjo,
Siema, czas.
Siema, Kasjo.
masz stówkę?
Siema, Red, boomerze. Ten, dzwonię, dzwonię, bo mi tutaj piszą, znaczy oglądam już was, ale początku nie widziałem, ponoć gruby się odpalił na mnie.
Siema, bychu. Ale który? Chudy, gruby czy gruby, gruby?
Znaczy gruby młody, nie boomer.
Okej. No odpalił się.
No ale to co tam mówił?
Czas już ja jakoś...
No ci
E, no
Bo ja...
powiem.
mówiłem, mówiłem, że na dystansie na przykład ośmiu dziesięć rund uważam, żebyś przegrał ze mną w boksie.
A, no to no tak, no to masz rację, no to jak ja bym przegrał z Ewą, to zobacz, jak ty dostaniesz pierdol.
Ale stary, ty sobie brałeś samych y, pachołków do bicia. Z kim się biłeś takim poważnym?
No,
Z Adrianem
Ale czekaj,
no
Polakiem?
czekaj, stop, ja chcę...
dokładnie, no ale to cieszy mnie to, że w końcu, kurwa, przyznałeś rację, że dostaniesz pierdol od Ewy. Super, skoro uważasz, że Ewa mnie by na dystansie tylu rund zlała, to co ona z tobą zrobi?
Ja mam... Ale my się bijemy trzy rundy, a nie...
No trzy rundy, ale jesteś grubasem. Jarzysz.
Czas już. Poza tym na ostatniej konferencji tam zacząłeś się też pruć, że jestem gruby, a czemu jak był panel Reda, to do niego się nie pruje, że jesteś gruby?
Jarzysz. Ja bym na ośmiu...
To w sensie, nie wiem, on ma jakiś immunitet, że on może sobie być gruby, a ja już nie mogę być?
Do Reda? Ale Redy jest, kurwa, przystojnym grubasem.
Do, Re do Reda nic nie powiedziałeś, że on jest gruby na, na jego panelu, a do mnie się prułeś.
Redy, Red jest przystojnym grubasem, dorosłym. On dba o swoje ciało, u niego jest proporcjonalnie wszystko rozlane. Dobrze to wygląda, a u ciebie, kurwa, jeden bo...
U mnie to wygląda chujowo, bo mam za dużo starych hormonów żeńskich, e, które aktualnie zbijam i mi się tłuszcz rozlał w stronę kobiety.
No właśnie.
E, ale no co ci będę mówił?
No właśnie. No to sam sobie odpowiadasz na pytania, to po co mi je zadajesz?
A Kasjo, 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 czy ja mogę ci zadać pytanie?
Nie, ale no oboje jesteśmy grubi, ale do, nie, do mnie masz pewno, do niego nie.
Bo nie byłeś na początku, jeszcze było tylko, że Push powiedział, że właśnie nie walczyłeś nigdy z bokserami.
Mhm.
Ja nie, że broniłem cię, bo jesteś ziomkiem, ale mi chodzi o to, że na pewno miałeś milion kolejek jeszcze będąc w tamtej federacji, jeszcze przed Prime'em. I moje pytanie teraz osobiste, czy jakiś po prostu bokser, tylko może nieznany, jakiś mniej znany, jakiś, nie wiem, bliżej, e, że tak powiem, końca kariery, czy miałeś jakieś propozycje w tej czy w, w byłej federacji, żebyś zawalczył z prawdziwym bokserem, bo Push Barber mówi, że na pewno nie, a ja mówię, że może tak.
Bokser to pies jak coś, to jak coś to pięściarze.
Nie, pięściarz, przepraszam cię, pięściarz, przepraszam.
<laughs> Ten, no co, no miałem przecież w marcu walczyć z Arturem Szpilką, mi na tej walce najbardziej zależało. Teraz chętnie jak Zadorę zleję, to zawalczyłbym z Tomaszem Adamkiem. No ja się nie boję jakby wyzwań, tylko no wiesz, no też nie mam zamiaru walczyć z jakimś tam kurwa sześcioligowym pięściarzem, no bo to bez sensu, nie? Zresztą zobaczycie, jak to będzie wyglądało, jak Ewa zleje tego grubasa, no więc nie będziemy...
Ja czasem czekam na y, twój prawdziwy sprawdzian, y, sprawdzian, bo Adrian Polak czy inni pokroju tego zawodnicy, tobie stary prawie Dawid Ambrow pierdolił, niższy o trzy głowy od ciebie.
No prawie robi wielką różnicę, nie?
Ale stary, jesteś od niego...
A teraz siedemdziesiąt kilo,
On ma, chłop ma metr sześćdziesiąt, a ty masz metr dziewięćdziesiąt, on ci prawie wpierdolił w tej walce na fejmie. No odpalcie sobie ludzie.
no dokładnie, prawie robi wielką różnicę, a tu nie będzie żadnego prawie, bo Ewa ci po prostu wpierdoli. siedemdziesiąt kilogramów lżejsza kobieta ci wpierdoli po prostu.
Stary, to jest mistrzyni świata W B C.
No dokładnie, mistrzyni świata, siedemdziesiąt kilogramów lżejsza i ci wpierdoli.
I mówi, a mówi siedemdziesięcioletnia kobieta. No powiedz, że mistrzyni świata W B C.
siedemdziesięcioletnia!
Dobrze, że już jesteś świadomy.
<laughs> Tak powiedział.
Nie.
Puszek, nie aż tyle.
<laughs> Ja akurat...
A, Kasjo, bo założyłem się z, z Puszem, że o sushi, um, że Pusz nie zada czystego ciosu na Ewę, tylko że na garden co najwyżej.
No.
Wygram, myślisz, zakład?
Jest duża szansa, chociaż wiesz, no ja znam swoją nonszalancję, nie wiem jak Ewa dokładnie ma styl, a styl, więc możliwe, że przy, przyjmie sobie tak o, żeby sprawdzić, wiesz, siłę ciosu Pusza, bo on opowiada, opowiada,
Ja tak samo, Kasjo, mam jak ty. Tak będzie.
No ja wtedy nie zobaczę.
no dokładnie, ja też mam tak, że czasem lubię sobie stanąć, niech on sobie pobije i wtedy jak już kilka bomb niby dostanę, no to ja się śmieję z tych ciosów i wtedy już wiem, że w ogóle mam łatwą wygraną.
Ja mam, ja mam, Kasjo, podobny styl do ciebie, bo też lubię stać naprzeciwko rywalki i się wymieniać ciosami, no ale tutaj oczywiście tego nie zrobię.
I...
Aż tak nie, ale też chcę przyjąć cios, bo sama jestem ciekawa, jak to będzie.
No dokładnie, no więc możliwe, że e, boomer przegrasz, nie?
Nie no, boomer to ja.
Boomer?
<laughs> Ty.
Boomer to red.
Ale ja nie walczę tu. A, że przegram,
A, możliwe, że...
No ale, ale
o, przegram sushi,
A to już
pytałeś o zakład.
dobra, dobra.
mówiliśmy, że i tak przegrasz.
Tak, tak, okej, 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 okej.
Pytałeś o zakład. Ty, a,
Ale czas już czekam na twój prawdziwy sprawdzian w końcu, z jakimś normalnym zawodnikiem, a nie z gościem...
a czyli tutaj wiesz, że, że zdeklasuję, tak? Zadorę?
Nie. Nie, e, mam nadzieję, że, ja, że cię za do razu złomuję.
No to... A, no to to nie jest poważny sprawdzian?
E, to nie jest bokser, to nie jest e, pięściarz, bokser, no ja, e, dla mnie sformułowanie bokser to jest w porządku.
Aha, czyli, czyli Zadora mnie zezłomuje i ja jeszcze mam potem z poważnym pięściarzem boksować, tak?
No to jeśli cię zezłomuję, to już nie będzie trzeba, no to jeśli cię zezłomuję...
Ale ty jesteś jednak głupi, gruby i głupi jednak jesteś, no.
Stara, ty jesteś paskudny <laughs> i jebnięty, nie?
<laughs> Ty, ty, słuchaj,
Jak multipla.
Jak multipla.
a ja słyszałem, akurat wszedłem na taki kawałek, jak ty mówiłeś, że sobotę, sobotę podwójnie widziałeś, tak?
No widziałem sobotę podwójnie, mam dużą wadę wzroku i astygmatyzm, nie?
Kurwa, ja tylko życzę tobie, Ewa, żebyś ty Push Barbera razy dwa nie widziała, bo to jest kurwa tragedia.
Ale ja mam jeszcze, jeszcze większą wadę.
Ona ma bardzo podobną wadę do mnie. W ogóle z Ewą jesteśmy bardzo do siebie podobni.
O ja,
Jestem...
My jesteśmy bliźniakami prawie, że.
to masakra, to jak będziesz Push Barbera razy dwa widziała, to tam ringu nie starczy. Ja pierdolę, masakra. Ty, dobra, to jak ja jestem, już wam tu nie będę przeszkadzał, bo to wasz program.
To idź czas już spać, wieczorynka się skończyła i się szykuj na
Ale ty, Red,
Tak.
Zadorę i zmień pieluchę.
Bo do Reda jeszcze mam, bo tam ten Jacek Murański cię nie lubi. Ty wychodzisz jak coś z Jackiem?
Tak, ale w żadne... Ja w, w boks kazachstański.
A, czyli nowe reguły, tak?
Tak, e, ocieranie jaj na jego czole.
Zaproponujesz.
Czasy, a póki ty jesteśmy z Ewą, chcemy boks armeński.
Jaki to?
Nie wiem, wymyśliłem przed chwilą.
Nie wiadomo.
<laughs>
<laughs>
A, czyli jak nie wiesz, to chłopie zjedz coś, bo widzisz, że ci mózg nie działa.
To przynie, przywieź mi coś do jedzenia, a nie żydzisz pieniędzy, tutaj w ogóle nic nie ma, nawet, stary, nawet wody nie było u was na
No, ty kurwa schudnij, chłopie. Dobra.
Kasjo, Kasjo,
zapleczu, hajs się skończył.
Tak?
biednie tu, my głodni siedzimy.
No właśnie, Ewa, słuchaj, Ewa, Ewa siedzi
No to weź, weź coś tam skręca.
Pusty stół, zobacz, jest świnka, pusta.
głodna, nie mieliśmy nic do, nie mieliśmy nic do picia, Ewo, pi- tfu, czas już pieniądze się skończyły, co?
Tam opiekun zawodników jest, wam zamówi. E, dobra.
Napełniłbyś świnkę.
To w kontakcie, trzymajcie się.
Mordo, wi- widzimy się za tydzień.
Na razie leć zmienić pieluchę przed Zadorą.
Pozdro, hej.
Pozdro.
A, a jeszcze jedno pytanie.
No.
Ewa, a pamiętasz tego ziomka, co był ostatnio ze mną?
Gdzie był z tobą?
No na konferencji.
To nie.
Nie pamiętasz, nie?
Nie.
A ty w ogóle, bo on...
A, ten co prowadził z tobą?
Nie, nie, taki kurwa łysy. Latał tam, siedział też na trybunach. Bo on pytał, czy ty w ogóle masz faceta, czy nie. Bo się wstyd.
Męża mam.
Masz męża, serio?
<laughs> No.
A, to on już teraz zawiedziony, bo on mówi, kurde, ta Ewa trochę może starsza ode mnie, ale taka fajna ziomowa jest.
A wiedział, że mam siedem dych?
No właśnie nie wiedział, ja mówiłem mu, że trochę, trochę starsza jest od ciebie, nie?
No, <laughs> to już wie.
On mówi, nie, ale spoko mi się z nią gada. Więc, no dobra, powiem mu, trudno, będzie płakał.
No.
Ale jak coś, to wiesz, te małżeństwa za długo nie trwają, więc jak coś będzie miała opcję.
To prawda, to prawda, teraz wszystkie się rozpadają.
Dokładnie. Dobra, to w kontakcie, trzymajcie się, hej.
Cześć, cześć, papa.
Widzimy się.
Odpaliłem się. Ciężko groźne.
Ochrona, e, ochrona, bo się boję być sam. Oż ty, kizi-mizi po nosie. Miałeś takie? Nie wiem, kizi-mizi se robią po nosie. Ja tak z dwie sekundy poważnie. O. Dobra.
<laughs> Dwie były.
Były, dobra. Pozycja bokserska do ludzi.